Dzień dobry, z tej strony Haciek. Dziś będziemy <laughs> Kurwa. Dziś będziemy omawiali 10 ciekawostek o Jojo Dziwna Przygoda. A więc zaczynajmy. Numer 1. Każdy jojo nazywa się jojo, bo w ich imieniu występują dwa jo. Na przykład Jotaro Kujo albo Jonathan Joestar. Numer 2. Autorem jojo jest Arachnofobiki. Numer 3. Kamienna kałuża to pierwsze jojo, w którym występują kobiety. Numer 4. Steel Ball Run nie ma adaptacji anime. Numer 5. Każdy jojo ma na karku gwiazdę, co symbolizuje, że są gejami. Numer 6. Oglądanie jojo sprawia, że jesteś gejem, ponieważ w anime występują tylko mężczyźni. Numer 7. Głazowy Ocean to pierwsza część jojo, w której występują kobiety. Numer 8. Arachnokolapakiki dalej pisze jojo i będzie pisał, aż mu się nie znudzi. Bo tak. Numer 9. Głazowy Ocean to pierwsza część jojo, w której występują kobiety. Numer 2. Osrałem się. Dziękuję bardzo za waszą uwagę. Wbijajcie na mojego Discorda. To był Haciek, cześć.